Dzień dobry szanowne, dzień dobry szanowni. Dwa równe skoki, kwiecień dwa tysiące dwudziestego piątego roku, ostatni kwiecień, kiedy to oddajemy dwa równe skoki, bo wiecie wszak, że ta seria się zmienia. Ta seria się zmienia, o tym jak się zmienia powiemy dzisiaj, ale zanim o tym jak się zmieni seria Dwa równe skoki i w którym kierunku ona będzie dla Państwa się zmieniać, to pozwólcie najpierw o zmianach w normach słów kilka. Temat, który wrócił jak bumerang wraz z wiosną dwa tysiące dwudziestego piątego roku. A zmiany te, moi mili, dotyczą po raz kolejny poprawek klimatycznych, czy też poprawki klimatyczne, jak kto woli. Mianowicie pojawiły się w lutym, w marcu tego roku dokumenty o wdzięcznej nazwie, dla przykładu P N myślnik E N I S O dziewięć tysięcy jeden dwa tysiące piętnaście łamane na A jeden dwa tysiące dwadzieścia pięć zero trzy. I tak samo dla innych norm systemowych, dla czternastki, dla czterdziestki piątki, et cetera, et cetera. Te dokumenty, drodzy Państwo, są, e, odpowiedzią na formalny tok rewizyjny poszczególnych standardów zarządzania i uwzględnianie w nich tych usankcjonowanych poprawek. Część z Państwa zna takie podejście, między innymi cały sektor I A T F wobec takiego podejścia bardzo często musi być zorientowany, jeśli chodzi o standardy zarządzania, ale dla wielu z Państwa jest to nowość i kiedy ta nowość po raz, no, można powiedzieć, pierwszy pojawiła się na tak szeroką skalę, to warto zwrócić uwagę, moi drodzy, na to, żeby nie dać się wpuścić w przysłowiowy kanał, bo te poprawki są po prostu konsekwencją i kwintesencją tego, co zdarzyło się w roku ubiegłym. Oczywiście niektórzy mogą wiercić nosem i mówić, że to psuje rynek certyfikacyjny, ale przyznacie, moi drodzy, że dzisiejsza rzeczywistość, nie tylko rzeczywistość dnia dzisiejszego, ale rzeczywistość, w której żyjemy, jest o wiele bardziej dynamiczna niż, niż jeszcze kilkanaście czy dziesięć lat temu. I w tej dynamice odpowiednie podejście do zmiany, podejście z jednej strony nienewralgiczne, ale z drugiej strony bardzo skoncentrowane także na tym, żeby dynamikę zmian uchwytywać, jest istotne. I mówiąc o istocie dynamic-, dynamiki zmiany, no nie sposób, drodzy Państwo, nie wrócić do wątku, od którego zaczęliśmy dzisiejsze spotkanie, czyli także od zmian dotyczących samej serii Dwa równe skoki. A jak nasza seria się zmienia, jak nasza seria się docelowo zmieni?
Otóż, moi drodzy, do października będziemy oddawali dwa równe skoki, tak jak do tej pory, czyli cyklicznie, rytmicznie, każdego piątego dnia miesiąca. Co się zdarzy w tym czasie, który nazwaliśmy w naszym poprzednim spotkaniu okresem przejściowym? W tym czasie, bo już od maja tego roku, równolegle z wygaszaniem serii Dwa Równe Skoki, otworzy się przed Wami i dla Was seria szorty. Seria bardzo nielinearna, zarazem bardzo dynamiczna. Seria małych dawek, które nie będą wpadały do Waszych telefonów, do Waszych urządzeń mobilnych bądź do Waszych laptopów, komputerów z regularną datą czy pod regularną datą, ale będą pojawiały się wówczas, kiedy będzie to niezbędne, wówczas, kiedy będzie to praktyczne i użyteczne dla Państwa. Nie oznacza to wszak, że cała seria Dwa Równe Skoki raptem zniknie. Ona cały czas będzie dostępna na YouTubie. Będzie można wracać do poszczególnych naszych spotkań, które w okresie tych pięciu lat ze sobą nam dane było odbyć. Niemniej szorty będą szybsze, będą krótsze, ale będą też bardziej dynamiczne w odpowiedzi na dynamikę zmian, z którymi przychodzi nam się, drodzy Państwo, mierzyć. A sama seria Dwa Równe Skoki docelowo od przyszłego roku będzie obecna z nami w formule on-site. Otóż Dwa Równe Skoki będą gościły zarówno wiosną na qualiTY, jak i jesienią podczas Forum Zarządzania, czyli podczas dwóch spotkań, które cyklicznie, rytmicznie dla Państwa z myślą o Was realizujemy stacjonarnie. To spotkanie wiosenne, podobnie jak i w tym roku, tak i w każdym roku, w innym miejscu naszego cudownego kraju, a spotkanie jesienne za każdym razem rokrocznie w mateczniku Big Project, gdzie Big Project Family spotykać się będzie w Bydgoszczy. I na te spotkanie już dzisiaj zapraszam, szczególnie zapraszam na tegoroczne jesienne Forum Zarządzania, ponieważ, moi drodzy, jeśli chodzi o qualiTY dwa tysiące dwadzieścia pięć, i tutaj wielkie, wielkie i serdeczne podziękowania, wybaczcie, ale miejsc, a przynajmniej miejsc połączonych z opcją nocowania w tym samym hotelu, w którym spotkanie w Poznaniu się odbędzie, niestety już nie ma. Więc jeżeli ktoś jest zainteresowany udziałem w qualiTY dwa tysiące dwadzieścia pięć, to oczywiście zapraszamy do Poznania w Poznaniu i chętnie wspomożemy pod kątem wyborem opcji lokalizacji noclegowej, jak najbardziej dogodnej, jeśli chodzi o miejsce samych wydarzeń merytorycznych, które podczas qualiTY dwa tysiące dwadzieścia pięć na Was czekają. Zdaję sobie przy tym sprawę, że część z Was powie, no ale ja i tak do Poznania się nie wybierałam, nie wybierałem. Okej, W czerwcu dogrywka do qualiTY dwa tysiące dwadzieścia pięć. Tam także więcej informacji na temat tych zmian w ramach usankcjonowanych poprawek, o czym raczyłem dzisiaj wspomnieć. A drodzy Państwo, mówiąc o tych wszystkich drobnych rzeczach, które składają się w spójną całość, pozwólcie, że na koniec dzisiejszego spotkania o rzeczy najważniejszej. Otóż coraz bliżej Wielkanoc, coraz bliżej Wielki Tydzień, w tym Wielkim Tygodniu także czekają na Was razem z nami kolejne dwa szkolenia gwarantowane. A na przełomie Wielkiego Tygodnia i Niedzieli Wielkanocnej zdarzy się coś wielkiego, coś, co myślę każdego z nas cieszy, czyli następuje przebudzenie. Przebudzenie, którzy jedni nazywają zmartwychwstaniem, inni nazywają rozkwitem. Jakkolwiek nazywacie ten fakt. Życzę Wam, żeby to przebudzenie, żeby ten rozwój i rozkwit, żeby to dobro, które będzie rozkwitać, rozkwitało dla Was i w Was. Wszystkiego dobrego. Michał Gluska. Zapomniałbym, jeszcze jedna sprawa. Last but not least. Korzystając ze sposobności, bo dzisiaj piątego kwietnia, pozwólcie, że wykorzystam naszą serię także do tego, żeby złożyć życzenia, serdeczne życzenia urodzinowe naszej weryfikatorce do spraw E S G, która także będzie jednym z prelegentów podczas tegorocznego qualiTY. Zosieńko, wszystkiego najlepszego od nas dla Ciebie, nie tylko w dniu Twoich urodzin.